Cześć, z tej strony sześć dwa jeden pięć dziewięć pięć i witam dzisiaj Was w tym odcinku krótkim, w którym pokazuję, kogo udało mi się spotkać na P G A. E, tak, z góry przepraszam za kiepską jakość i zapraszam Was do oglądania.
No powiedz cześć.
Cześć, tu Taoczin i witam was na jego filmie.
Kiedy włączysz nagrywanie?
Już.
Już? Witajcie, moi kochani!
Mów cześć.
No cześć.
Mandzio! Mandzio, uśmiech! Mandzio! Uśmiech!
Paweł, co ty tu robisz?
Uśmiech!
Paweł!
Zaku, uśmiech! Jeszcze raz.
Coś jeszcze raz.